Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź, Duchu Kościoła, przyjdź do oblubienicy, przyjdź do tej, którą umiłowałeś. Kościół jest Twoją oblubienicą. My jesteśmy cząstką Kościoła, czyli też duchowo Twoimi oblubienicami, bo Ty jesteś oblubieńcem duszy każdego człowieka. Jesteś oblubieńcem Kościoła. Jesteś oblubieńcem Maryi także, a Maria Twoją oblubienicą. Przyjdź, Duchu Święty, abyśmy stawali się coraz bardziej podobni do Jezusa przez Twoją obecność w nas, poprzez słuchanie i wypełnianie każdego słowa, które jest nam dane, każdego słowa z Ewangelii, abyśmy nie wzgardzili żadnym słowem, nawet najprostszym z Ewangelii, nie zlekceważyli tego słowa, ale przyjęli je, przeżyli te słowo w swoim życiu, wypełnili swoje serce obfitością Słowa Bożego. Przyjdź teraz, Duchu Święty, prorokuj w nas, działaj w nas, ożywiaj w nas, Duchu Święty. Szala Maria, szalej, szalej, la marentolo, era szalen, erefo haleto la ma la le szalalaj, erefo maneto, Maria, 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 Maria. Dzisiaj skupimy się na Ewangelii, żeby można powiedzieć, wycisnąć takie duchowe soki, jak z cytryny wyciskamy sok. Tak samo chcemy, można powiedzieć, z każdej Ewangelii wycisnąć to, co jest takim duchowym sokiem, co jest, można powiedzieć, najbardziej znaczące, ważne dla nas. Dlatego pragnę z pomocą Ducha Świętego, można powiedzieć, z tej dzisiejszej Ewangelii wycisnąć to, co będzie dla nas właśnie takim, co będzie esencją naszego życia, co będzie sokiem nadającym smak naszemu życiu. Tak jak wiemy, że często dzięki odrobinie nawet soku z cytryny herbata jest smaczniejsza i w ogóle chce się pić herbatę, kiedy jest ten owoc cytrusowy w postaci soku w tej herbacie. Podobnie jest właśnie i z nami. Jesteśmy trochę jak taka herbata. Sama w sobie herbata może być gorzka, nawet mdląca, ale kiedy się właśnie doda tej cytryny, trochę cukru, to będzie bardzo smaczna. I tak samo jest właśnie z Ewangelią. To jest taka duchowa cytryna, to jest taki duchowy cukier dla naszych serc, dla naszych dusz. Przyjmijmy to, co Bóg nam chce dzisiaj dać, a wtedy nasze życie będzie miało smak, będzie życiem, w którym Bóg będzie miał upodobanie.
Dzisiejsza więc Ewangelia jest Ewangelią, która mówi o Jezusie, który ma w sobie Ducha Świętego i Jan Chrzciciel dający świadectwo. Jan Chrzciciel, który daje świadectwo Jezusie, bo poznał wcześniej z objawienia Bożego, że Jezus przyjdzie. I trzeba w kontekście tego objawienia, które miał Jan Chrzciciel o Jezusie Chrystusie, nam też uważać na tych, którzy mają pseudoobjawienia, pseudopoznania. Muszę odnieść się do osób, które w dobrej wierze, ale często korzystają z objawień niesprawdzonych, nieprawdziwych. Takich jest wiele wydrukowanych w jakichś broszurkach, książeczkach, w internecie. Sami też korzystacie z internetu. Wiele jest fałszerstw, wiele jest kłamstwa. Wiele jest ludzi, którzy zwodzą nas, chrześcijan, fałszywych proroków. Niestety muszę powiedzieć o tak zwanej Mary od Bożego Miłosierdzia, która w Irlandii przekazuje objawienia niby od Boga. Niektóre z tych rzeczy, które przekazuje, są dobre, ale niektóre są bardzo szkodliwe, niektóre są bardzo niebezpieczne. To taka trucizna, która jest podana w miodzie. Jest to osoba, która niestety prorokuje, ale nie w imieniu właśnie Boga, która wielu ludzi oddaliła od Kościoła i przeszkadza w byciu w Kościele. Dlatego proszę, abyście uważali na taką osobę i tym podobne. Ona głosi objawienie, które się nazywa pieczęć Boga żywego. Jest to niebezpieczne, chociaż niektóre modlitwy, jak mówię, są, same w sobie mogą być niektóre modlitwy dobre, ale samo przesłanie, które za tym się kryje, jest naprawdę szkodliwe dla serc. Dlatego ja nie mogę o tym milczeć i muszę wam o tym powiedzieć, żeby was ostrzec, bo na naszych spotkaniach też i do pustelni przyjeżdżają osoby, które w dobrej wierze słuchają tych objawień i modlą się tymi modlitwami. Proszę, nie róbcie tego, bo te osoby też, które propagują te objawienia i sama ta Mary, no wypowiada się negatywnie choćby na temat Ojca Świętego Franciszka, że to jest mason, heretyk, antychryst, tego typu sformułowania. Nie wolno tak mówić na temat papieża, a tym bardziej, jeżeli ktoś ma objawienia, jeżeli ma objawienia od Boga, to on będzie kochał papieża. Nawet jeżeli papież będzie czasami pewne błędy popełniał, bo papież też jest człowiekiem. Jeżeli chodzi o jakieś takie sprawy prywatne, to czasami może się pomylić. Ale jeżeli chodzi o sprawę nauczania wiary i obyczajów, to papież w jedności z biskupami ma charyzmat i charyzmat nieomylności. Jest taki dogmat w Kościele. To znaczy, że w tych sprawach Papież, wypowiadając się, jest nieomylny. W innych sprawach jakichś prywatnych, osobistych może się pomylić. I nasz papież, Ojciec Święty Franciszek też czasami jakiś może błąd mały gdzieś tam popełni jako człowiek. Ale jest to człowiek wybrany przez Boga i przez ludzi Kościoła, przez kardynałów. Więc jeżeli ktoś ma prawdziwe objawienia, to kocha Kościół i kocha również Ojca Świętego, biskupów, kapłanów, mimo słabości tych ludzi. No bo sami wiecie, w Polsce ile jest ataków teraz i takiego jadu strasznego, więc to już jest, nawet chyba za komuny nie było, ci, którzy pamiętają komunę, tak strasznego ataku na Kościół, bo jakoś ta komuna z Kościołem jakoś tam w niektórych momentach się próbowała gdzieś tam z Kościołem układać i jakoś też powstrzymywała się od agresji, żeby tak nie być wprost może właśnie też agresywnym wobec Kościoła i kapłanów. A teraz jest dużo tego, czasami to jest oparte gdzieś na faktach, ale bardzo często wymyślone. Tak jak jeden kapłan mi opowiadał o jednym kapłanie, który został w taki sposób bardzo skrzywdzony, no ale potem już nikt nie chce dowiedzieć się, jaka jest prawda, tylko jakiś fałsz potem na temat danej osoby, na temat danego kapłana czy osoby świeckiej potem jest w świecie. Dlatego wam mówię, to napominam, drodzy umiłowani, abyście uważali, nie dowierzajcie każdemu duchowi, bo nie każdy, kto mówi, jestem od Boga, prorokuję, mam objawienie, jest takim człowiekiem. A jeżeli jest, to on kocha Kościół, właśnie to jest, możecie sprawdzić po tym, jeżeli jest prawdziwym prorokiem i ma w sobie miłość Boga. Jeżeli on właśnie kocha Ojca Świętego, Kościół, kapłanów, jeżeli on nic nie dodaje do Ewangelii, tylko głosi Ewangelię, głosząc ją taką, jaką ona jest. A skoro mówimy też o takich osobach właśnie, którzy nas zwodzą, to proszę uważajcie, bo jest moda w Polsce na bioenergoterapeutów, różnych znachorów, pseudouzdrawiaczy. Ciągle trzeba, żebyśmy napominali się w tym względzie, bo mnóstwo osób chodzi do, nawet wielu wierzących, nawet głęboko wierzących, często chodzą do takich ludzi, bo tamci ludzie mają też krzyżyki, różańce, chodzą do kościoła, a wielką szkodę potem mogą ludziom uczynić. Jeden człowiek, który się nawrócił, opowiadał taką historyjkę trochę zabawną. <clears throat> Podobno w jego okolicy był taki jasnowidz, podobno bardzo skuteczny, który był także takim bioenergoterapeutą. No i jego kolega go namówił, żeby poszedł do tego człowieka, bo mu pomoże, bo go uzdrowi, bo on wszystko wie, ten człowiek. Więc on najpierw wziął dużo pieniędzy do portfela i potem poszedł do tego człowieka i puka, a stamtąd się odzywa ze środka głos: kto to? A ten sobie pomyślał, jeżeli to jest jasnowidz i nie wie, kto przyszedł, to to nie jest jasnowidz.
Dlatego właśnie nie wierzmy takim ludziom, bo no właśnie, bo jeżeli oni nawet czasami coś powiedzą, co jest zgodne z naszym życiem, albo powiedzą coś, co się wypełni, to nie znaczy, że nawet oni są od Boga. Bo często, jeżeli mają takie poznanie, to ono jest od złego. Ale wróćmy do Ewangelii Świętego Jana, bo zauważcie, że święty Jan, jakim był człowiekiem? Był to człowiek prawy, sprawiedliwy, święty. On żył w prawdzie. On miał misję od Boga Ojca, żeby przygotować Jezusowi lud, ludzi. Tak jak wczoraj o tym mówiliśmy, wielu z was było na spotkaniu. Święty Jan był przewodnikiem, można powiedzieć, narodu żydowskiego, aby przewodzić tym ludem i nakierować ten lud na Jezusa Chrystusa. Jeden święty człowiek żyjący w prawdzie, słuchający Boga, prawy i sprawiedliwy, którego celem jest objawianie Jezusa wobec tych ludzi, którym służy, może wielu ludzi nawrócić. Wielu ludzi dzięki niemu porządkuje swoje życie. I zobaczcie, jak Jan Chrzciciel wpływał na cały ówczesny kraj, na ten naród żydowski, że wszyscy w tamtych czasach wiedzieli, kto to jest Jan Chrzciciel. Nie było mediów, nie było internetu, a wszyscy o nim mówili, wszyscy do niego przychodzili, wszyscy chcieli go słuchać, bo chce się słuchać prawdziwego proroka, bo chce się słuchać tego, który mówi od Boga, bo chce się słuchać tego, który ma coś do powiedzenia nam od Pana Boga, bo chcemy wiedzieć, co Bóg od nas oczekuje, bo chcemy być blisko Pana Boga i często sami nie wiemy, jak do Pana Boga się zbliżyć, dlatego zbliżajmy się do Pana Boga przez takich ludzi. Oni sami w sobie nie są najważniejsi. Oni są narzędziem w rękach Boga, ważnym, ale wiadomo, że oni prowadzą do Boga. Dlatego, jeżeli gdzieś macie w waszych środowiskach, w waszych parafiach takie osoby, takich kapłanów przede wszystkim, to korzystajcie z ich posługi, to ich słuchajcie ze względu na Boga. Niech oni będą przewodnikami waszej wiary, waszego życia. I zobaczmy też, że Jan Chrzciciel mówi prawdę i mówi prawdę, że teraz zbliża się do mnie Jezus, który jest Mesjaszem. I pokazuje palcem na Niego, zwraca uwagę tych ludzi, którzy byli przy Nim. Jaka jest odpowiedź wielu, szczególnie tych, którzy byli religijnie wykształceni, uczonych pism i faryzeuszy? Nie. Zamknęli się. Nie potrzebujemy słuchać Jana Chrzciciela. My wiemy doskonale, kto ewentualnie może być Mesjaszem. Nie będzie nam jakiś dziwak z pustyni mówił, może jest opętany nawet, bo tak twierdzili. Nie je, nie pije, zbyt długo chyba opętał. Nie będzie nam mówił, kto jest Mesjaszem. My doskonale będziemy wiedzieli. Zobaczcie, jaka pycha, jaka zatwardziałość. Jeżeli ktoś nie słucha takiego człowieka prawego, sprawiedliwego, oddanego Bogu, którego Bóg przygotował wcześniej na pustyni, żeby przygotował drogę ludowi do Jezusa, No to kogo on słucha, taki człowiek? To on żyje w prawdzie, on nie słucha Ducha Świętego, Ducha Prawdy, tylko Ducha Kłamstwa. Dlatego nie dziwne, że Pan Jezus w Ewangelii Świętego Jana mówi, diabeł jest waszym ojcem, bo jesteś ojcem kłamstwa, bo żyjecie w kłamstwie. Dlaczego mi nie wierzycie, skoro mówię wam prawdę, mówi Jezus. Gdybyście byli z prawdy, z Boga, to byście mnie słuchali. Dlatego Jan Chrzciciel miał poznanie od Boga Ojca, że miał takie widzenie. Wcześniej, zanim zobaczył Jezusa. Widzenie od Boga Ojca, że będzie Jezus, który przyjdzie do Niego, na którego stąpi Duch Święty, którego On ma ochrzcić też wodą. Ludzie święci, właśnie tacy pokorni, mają prawdziwe objawienia. Oni nie zwodzą ludzi. Oni nie zarabiają na objawieniach. Oni nie głoszą nauki takie, żeby pociągnąć za sobą uczniów, żeby oddalić od Boga, tylko przybliżają. I zobaczcie, że Bóg pozwolił zobaczyć Janowi Chrzcicielowi już w widzeniu, wizji Jezusa. Zapowiedział to Janowi Chrzcicielowi. Kto może oglądać nawet wizji sprawy Boże? Święty człowiek, pokorny, sprawiedliwy, żyjący w prawdzie, nie w kłamstwie, którego kieruje i prowadzi Duch Święty, Duch Prawdy. Dlatego nie wskażał Jezusa faryzeusz jakiś, uczony w piśmie, jakiś, nie wiem, zwykły człowiek, który był daleko od Boga, który był zatwardziały w swoich może grzechach, tylko święty. Palcem wskazał, wzrokiem powiedział, to jest ten. To jest ten, który gładzi grzechy świata. Nie powiedział, to jest Jezus, który was uwolni od Rzymian i od Piłata, tego wstrętnego, czy innych ludzi, czy od Heroda, tylko On przychodzi, aby zgładzić grzechy. To znaczy Jan Chrzciciel mówi, najważniejszym problemem twoim nie jest niewola rzymska, tylko niewola grzechu. Że ty żyjesz w kłamstwie, że ty nie słuchasz Ducha Świętego, że ty nie jesteś przygotowany na przyjście Jezusa. I to powiedział Jan Chrzciciel ludziom, nie jesteście przygotowani, jeżeli chodzi o faryzeuszy uczonych w piśmie. Macie serca, które są zamknięte. Ale wielu ludzi zaczęło słuchać Jana i otrzymywali Ducha Świętego. Kto otrzymuje Ducha Świętego, to słucha ludzi świętych, którzy są od Boga posłani i którzy przyznają się do swoich grzechów, którzy nie uznają się przed Bogiem świętymi, którzy nie mówią, ja jestem bez winy. Bo czasami również, drodzy bracia i siostry, spotykam takie osoby, chociaż więcej takich, którzy pokorni są i skruszeni, ale czasami takich, którzy mówią tak wręcz dziecinnie, nie zgrzeszyłem. Wszyscy inni są źli. Z takim człowiekiem raz się spotkałem i mówi, że wszyscy naokoło są źli. Ten jest, nawet Ojciec Święty, Jan Paweł II, wszyscy źli, wszyscy obłudnicy. No to kto jest dobry, kto jest święty? Czy Pan jest święty? Czy Pan jest dobry?
Jeżeli Pan dzisiaj umrze tej nocy, gdzie Pan się znajdzie? W niebie? Jeżeli Pan ma taką postawę zatwardziłości, jest Pan w grzechach poważnych, to gdzie Pan się znajdzie? Dlatego Jan Chrzciciel miał objawienie Jezusa i potem wskazał nieomylnie Jezusa. On czuł w sercu, to jest ten, który jest posłany, aby być Mesjaszem, Zbawicielem, który gładzi grzechy świata. Ma Ducha Świętego. Zobaczcie, że Pan Jezus, zanim chrzcił Duchem Świętym i ogniem, sam został ochrzczony Duchem Świętym i ogniem przez Ojca Niebieskiego. I na naszych spotkaniach, na Eucharystii, wielu z Was czuje, nawet ci, którzy nie czują, otrzymujemy Ducha Świętego w obfitości. Ogień i Ducha Świętego otrzymujemy. Wstępuje na nas. Jezus nas naprawdę chrzci. To jest wspaniała nowina dla nas też dzisiaj. Jak Jezus został ochrzczony Duchem Świętym, wcześniej też Jan Chrzciciel otrzymał Ducha Świętego, ty też otrzymasz. Już na ciebie wstępuje teraz. Już cię wypełnia teraz Duch Święty. Już ogień Ducha Świętego pali się w twoim sercu. Już teraz jesteś napełniany tą łaską Pana Boga, zanurzony w miłości Boga, w Jego miłosierdziu. To jest wspaniała nowina dzisiaj dla ciebie. Ja również w imieniu Pana Jezusa Tobie to objawiam. To jest prawdziwe poznanie. Głoszę wam prawdę w imię Jezusa. Życie, które jest w Panu Jezusie. I jeszcze jedno, drodzy, zobaczmy, że w Ewangelii Świętego Jana i w ogóle w całej Ewangelii i w tym fragmencie często występują słowa świadectwo, świadczyć. Wy, Duch Święty świadczy, wy będziecie świadczyć. Jan Chrzciciel świadczy. Jezus świadczy o Ojcu Niebieskim. Nawet Jezus świadczy o Janie Chrzcicielu, że to jest jego wybrany poprzednik, który nieomylnie wskazał na niego. Więc bardzo ważne w życiu naszym jest świadczyć. Nie tylko mówić o tym na spotkaniach, ale żeby twoje życie było życiem Jano, można powiedzieć chrzcicielowym. Nie wiem, czy poprawnie po polskiemu to jest, ale żeby twoje życie było takie na wzór Jana Chrzciciela. Wskazywaniem, pokazywaniem, życiem dla Jezusa. Oczywiście w takim wymiarze, jakim Bóg od ciebie oczekuje, bo nikt nie żąda od ciebie, żebyś poszedł na pustynię, żebyś był jakimś wielkim prorokiem, bo to jest często dar, właściwie zawsze wybranie, które jest z góry, z Boga. Ale na pewno nie możesz uniknąć tego, żeby świadczyć. Tak jak też wczoraj wam wspomniałem, chociaż niewielu też słyszało o tym, bo wielu widzę, że przyjechało tutaj nie tylko w związku ze spotkaniem, więc był taki przypadek, straszny przypadek, a jednocześnie piękne, piękne świadectwo człowieka, który był w Syrii chrześcijaninem i razem jechał ze swoim też chrześcijaninem samochodem do pewnej wioski chrześcijańskiej. Zobaczyli tych chrześcijan jadących też fundamentaliści muzułmańscy, którzy byli uzbrojeni i zaczęli strzelać z daleka w ten samochód. Ostrzelali ten samochód, potem się zbliżyli do tego samochodu, okazało się, że kierowca, tak im się wydawało, był zabity, a drugi jeszcze żył i miał taki duży krzyż na szyi. I tam ci z wielką furią, nienawiścią po prostu odcięli mu głowę. I w miejsce głowy wstawili krzyż. Można powiedzieć, no straszne, to jest potworne. Jak ludzie mogą być takimi no potworami po prostu, bez serca. Ale ktoś, kto właśnie nie ma Boga w sobie, ma złego, to takie rzeczy zrobi. To zrobi coś takiego ohydnego. A z drugiej strony Pan Bóg dopuścił do tego, żeby ten człowiek był męczennikiem, bo skoro on miał krzyż tutaj na wierzchu, to znaczy nie wstydził się wiary i był gotów za Jezusa umrzeć. Także to jest męczennik, można powiedzieć, pierwszego stopnia. Umarł z powodu miłości do Jezusa ukrzyżowanego. Stracił głowę, ale chciał, można powiedzieć, że to był taki symbol. Stracił głowę dla Boga. Dla niego ważniejsze było Jezus i krzyż niż nawet jego głowa, niż jego życie. Drugi okazało się, że jednak przeżył. Tamci odjechali i wszedł do wioski tak z wielkim trudem, bo był poraniony, ale no, Pan Bóg go zachował przy życiu, żeby dał świadectwo o tym jego przyjacielu, który zginął w taki straszny sposób. Także módlmy się za tych, którzy cierpią w tych krajach muzułmańskich szczególnie, bo tak mówiąc na marginesie, no to islam niestety wiele tam jest pogaństwa, wiele tam jest, no, można powiedzieć, takich elementów satanistycznych, niestety. Niektóre są, nawet w islamie pewne elementy nawet chrześcijańskie są tam, żydowskie w tej religii, ale niestety wiele jest takich złych, bo gdyby islam był dobry, to by chrześcijan nie zabijali. My nie jesteśmy powołani, żeby takie świadectwo składać. Mniejsze. Może właśnie jak wielu z was nosi krzyżyk na zewnątrz. Może to już będzie wielkie świadectwo. Może Pan Bóg ciebie do tego powołuje. Nic więcej może nie oczekuje. Ale będą niektórzy reagowali. Niektórzy będą mówili, wspaniale, piękny krzyż. Niektórzy mówili, a jakieś takie, lepiej, żebyś miał jakiś talizman czy coś takiego. Ale będą też tacy, którzy będą po prostu wpadać w szał. Jak zobaczą krzyż, to po prostu jakby ktoś ich uderzył w twarz. Tak będą reakcje, będziecie mogli poznać, kto ma jakiego ducha. To będzie prawdziwe poznanie. Chrześcijanin to jest ten, który ma poznanie od Boga. W Duchu Świętym on więcej widzi.
Świat nam zaciemnia umysł i serce przez grzechy, przez życie według tego świata. Ale kiedy Duch Święty cię oświeca, to ty więcej widzisz. Kiedy masz małe, w nocy idziesz i masz małą latareczkę, to kilka metrów przed sobą widzisz. Jeżeli masz mocniejszą, to możesz kilkadziesiąt przed sobą. Tak samo, kiedy zbliżasz się do Pana Jezusa, to widzisz coraz więcej u siebie i u innych. Nie tylko widzisz zło, ale także i dobro. Nie tylko widzisz to, że jest grzech, ale widzisz, że jest także miłosierdzie, łaska na to. Widzisz, że Bóg się objawia wszystkim, nawet tym najbardziej upadłym i zranionym. Że skoro się Tobie objawił, skoro byłeś daleko od Niego, to dlaczego nie innym? Skoro Ty dzisiaj jesteś tutaj w tej świątyni, a 3 lata temu może byłeś w knajpie o tej porze, to jest taki cud Bożego miłosierdzia. Albo może od roku się nawróciłeś, a wcześniej przez wiele lat nie chodziłeś do kościoła, a teraz z radością czekasz na każdą mszę, choćby w tygodniu też. No to przecież to jest od Boga. Bóg ci objawił drogę do nieba. Idź nią, podążaj. Jan Chrzciciel wskazał Jezusa. My już wiemy, że Jezus jest naszą drogą, prawdą i życiem. Daje nam ducha i osiągniemy życie wieczne. Amen.